Siemano, siemano. I dzisiaj będziemy szukać takie cztery auta. I właśnie teraz będziemy takim wozem jechali po te auta. Najpierw sobie jedziemy po pierwsze auto. Pierwsze auto to będzie. A tam nie trąb na mnie. Dobra, jedziemy sobie. Teraz tu. I tutaj zaraz będzie pierwsze auto. Ojej. Nie. Dobra. Wysiadamy. <clears throat> Okej, tutaj mamy pierwsze auto. To jest o takie. Siadamy sobie do niego. Ja, fajnie. Dobra, teraz jedziemy tam, gdzie trzeba. Akurat tam, gdzie musimy jechać, tam akurat będzie kolejne auto. Ja, jak szybko. Prawie wjechałem w auto. Nie mogę złamać to auto. To najgorsze. O, dobra. I tam akurat mamy drugie auto. Dobra. Mamy pierwsze auto. Idziemy po te drugie, które tam jest. O, tu jest takie drugie. No też fajne. A, świat. Dobra, mamy drugie. To teraz musimy sobie wziąć tam auto i pojechać po kolejne. Po trzecie.
Wow!
<clears throat> O ja.
Damn, man.
Or there's the charitable basking shark, the card for the slow-moving liberal with no teeth. Shark for the apex predator. Who wants to be
Siema, siema wszystkim.
In space. Space 103.2.
Teraz tu wjeżdżamy. O, a tutaj jest typek z autem i z psem. Mam nadzieję, że mnie nie pogryzie. Myślicie. A ty dokąd? Te auto masz mi wziąć. Gdzie ty idziesz? Przepraszam cię bardzo, ale ty masz do tego auta wsiąść.
What the fuck am I doing?
No to fajnie.
You fucking loser!
No to niestety, ale poczekaj.
Yep, I can't see him.
Możesz mi wsiąść do tego auta, typie głupi. No proszę cię. Dobra. Trudno. Te auto niezaliczone, to jedziemy po drugie. Ja nie wierzę, ja tylko postawiłem te auto i w ogóle nie ten. No, nie sprawdzałem, tylko tak postawiłem i już.
Save a dime, but I don't give to Uncle Sam. I got to give to these cheeks of mine.
No trudno, no to będą trzy auta.
You know I need it. Got to have it. The money. The money.
Takie życie.
The money. I took a plea.
A chwila, poczekaj. Nie. Weź, babo, nie stój tutaj, nie pal. Palisz i potem. O, no to to będzie nasze kolejne auto. I mamy kolejne auto. Na pewno wiem, że ktoś z was już na nim jeździł. To ma GTA 5. Ale dobra, to... Dobra. Akurat zielone światło było. Dobra. <clears throat> Jedziemy.
Ja cię, ja jeszcze nie pomyślałem. Bo ja myślałam, że to nie będzie, bo ja zapomniałam o tym, że to auto jest na odcinku, a jeszcze chciałam w płot w nim jechać i zepsuć się. Ale dobra. W sumie jak się zepsuło, to i tak by prawie tego nie było widać zepsucia. Ale dobra, idziemy teraz po ostatnie. Weź jedź szybciej. No dobra. <clears throat> O, jedziemy po kolejnym. Ostatni. Dobra. Siema, siema, jestem znowu. Fajnie jak jedziesz.
Keeping it oh so real.
To znaczy to chyba jak ja jadę.
Man, that's dumb luck right there.
Bo ja jechałam na czerwonym świetle, a on na zielonym jechał chyba. Tak, na czerwonym. Na jakim czerwonym? Na zielonym jechał, a ja na czerwonym. To ja głupio jeżdżę. Ale mam to gdzieś.
Ah, the neighbor's pizza
Nice drive.
Aha.
rockstar monster of a dog.
But.
And I know you like your funk uncut. You got to have the bomb.
Jedziemy se. O, i tam widać ostatnie auto. O jać.
Ah, that hurt.
Dobra, weź tam. Wstawaj, biegnij. A nie gapisz się. No dobrze, że do tego można wsiąść. Ja, ale też fajne. Ja na takim w ogóle jeszcze nie jechałem. Ja cię kręcę. Ja go tam nawet wcześniej widziałem, ale tak pomyślałem, że sobie zostawię go na odcinek, że na odcinku nagram, jak podjeżdżam. Ale dobra. Jo, jaki szybki. Ja nie wiem. Znaczy jakbym mógł tutaj auta kliknąć. Wiem, że ktoś tam zużywał taki kod, że jak wjedzie w jakieś auto, to ono leci do góry. No ale ja to pisałem i nie zadziałało. Dobra. Co? Czemu ta brama się już naprawiła?
No chyba żarty robicie. Nawet mi auto znikło.
I need some bedazzle my numbers
No dobra, takie życie już.
so I can be the Eiffel Tower every day.
Policja pewnie zabrała jak zawsze, bo policja mi wszystkie auta zabiera.
I'm next.
Dobra, i to wszystko. Nara wszystkim i do widzenia.